Jestem po konferencji American Business Forum. Słuchajcie, niesamowity event. No takie nazwiska jak Donald Trump, Jeff Bezos, Patrick Bet-David, Rafael Nadal, Serena Williams. No line-up takich ludzi, że Jamie Dimon tam był jeszcze, Adam Neumann, no po prostu topka z topek, jeśli chodzi o nazwiska. I um, bardzo inspirujące, e, szczególnie ostatnia prelekcja Jeffa Bezosa, e, który powiedział kilka naprawdę świetnych rzeczy. Świetną rzecz, którą powiedział w obszarze przedsiębiorczości, która mi się mega spodobała, to to, że w biznesie nie można iść liniowo. Nie można iść z punktu A do punktu Z po prostej linii, bo się nic nowego nie odkrywa. Odkrywa się najwięcej w biznesie nowych produktów, usług, optymalizuje się, tworzy się nowe rozwiązania, tylko jak się idzie w nieznane. Jak się po prostu nie wie, gdzie się dąży i po prostu idziesz do przodu i odkrywasz te wszystkie rzeczy i musisz na bieżąco wymyślać, tworzyć rozwiązania i to jest nieprawdopodobne, absolutnie się z nim zgadzam. A drugą rzecz, którą powiedział, co prawda mniej biznesowa, ale bardziej a, światopoglądowa, myślę, że wielu osobom się to spodoba i zgadzam się też z tym, powiedział, że docelowo Ziemia będzie zmuszona wypchnąć całą produkcję poza Ziemię. To tak jak teraz w miastach jest, że miasta wypychają wszystkie fi- fabryki, wszystkie firmy produkcyjne poza obręby miast, bo wolą mieć biurowce w miastach. Um, natomiast powiedział, że docelowo będzie tak, że my wszystko wypchniemy w kosmos. Już teraz on testuje takie rozwiązania, że serwery, które e, mogą być na orbicie ziemskiej, będą po prostu faktycznie w kosmosie, choćby dlatego, że energia elektryczna pozyskana w kosmosie z takiej samej jednostki paneli fotowoltaicznych daje osiem razy więcej mocy niż na Ziemi. I stwierdził, że docelowo te wszystkie fabryki będą wypchnięte w kosmos też ze względu na to, że tam będzie więcej surowców niż na samej Ziemi. A nasza Ziemia jest absolutnie wyjątkowa. Wysłaliśmy sondy wszędzie na świecie i wiemy, że Ziemia jest wyjątkowa i ona koniec końców zostanie czymś w rodzaju rezerwatu. I my musimy to chronić. Bezosa, absolutnie zgadzam się z jego słowami i myślę, że tak koniec końców będzie, że ta cała produkcja będzie wypchnięta poza Ziemię, a Ziemia będzie rezerwatem, który my będziemy ludzie chronić. Czy tak będzie wyglądał świat w przyszłości? Nie za naszego, nie za pokolenia naszych dzieci, ale kiedyś tam w przyszłości? Pewnie my się już nie przekonamy, ale przyznacie, że to jest ciekawa wizja.